Czy procedury zostały uruchomione? Mówię o prawnych procedurach dotyczących? Tak? Tak?
Witajcie, moi kochani. Chyba nikt nie spodziewał się, że takie słowa na koniec konferencji w piekarni będą preludium do niespodziewanego ogłoszenia. Marszałek Sejmu pozwał bowiem Sławomira Mentzena w trybie wyborczym. Zarzuca mu, że w swoim sejmowym wystąpieniu okłamał wyborców i przedstawił nieprawdziwy stan rzeczy.
Dobrze, to jeszcze może na koniec poinformuję Państwa też o tym, że dzisiaj złożyłem pozew w trybie wyborczym przeciwko Komitetowi Wyborczemu Sławomira Mentzena. Chodzi o jego wypowiedź, którą miał w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu, gdzie zarzucił mi zapraszanie nielegalnych migrantów do polskiego Sejmu. Jest to od początku do końca kłamstwo. Zweryfikowaliśmy po raz trzeci detalicznie wszystkie i zaproszenia, i osoby, które wzięły udział w Wigilii dla osób w kryzysie, którą zorganizowałem 2 miesiące po tym, jak zostałem marszałkiem, bo taki mam zwyczaj.
Szymon Hołownia wyjaśnił też, na czym polega jego zwyczaj organizowania Wigilii w Sejmie i kogo tam zapraszał. Przy okazji zagroził, że nie zamierza pozwalać na takie rzeczy.
W pierwszego roku była Wigilia dla osób w kryzysie, były osoby w kryzysie bezdomności, były osoby niepełnosprawne, były osoby chore, były osoby z doświadczeniem migracyjnym. Druga Wigilia w tym roku, znaczy ostatnie Boże Narodzenie, to była Wigilia, która zgromadziła ponad 700 dzieci, które mierzą się w życiu ze szczególnymi wyzwaniami. To były dzieci z pieczy zastępczej, dzieci chore, dzieci specjalnych potrzeb. Tak, uważam, że Sejm powinien być takim miejscem i marszałek Sejmu powinien być takim urzędnikiem państwowym, który otwiera Sejm na najbardziej potrzebujących spośród nas. I nikomu, żadnemu kłamcy politycznemu nie pozwolę zbrukać tej idei.
Marszałek rotacyjny zapowiedział również, że pozywa Sławomira Mentzena również w imieniu Sejmu, gdyż jego wypowiedź z mównicy miała mu zaszkodzić. Dlatego w ramach procesu wyborczego postanowił zmierzyć się z nim w sądzie, w czym jego ugrupowanie ma już zresztą doświadczenie.
Jasno i wyraźnie mówię, Sejm jest miejscem otwartym dla wszystkich, którzy legalnie w Polsce przebywają, którzy chcą znaleźć się właśnie w Sejmie Rzeczpospolitej, w tym sercu polskiego parlamentaryzmu. A ja ani na swój temat, ani na temat gości Sejmu przede wszystkim, bo to w ich imieniu dzisiaj staję, ale też jeżeli chodzi o mnie, To też reprezentuje instytucję Sejmu, nikomu również na temat Sejmu Rzeczpospolitej kłamać bezkarnie nie pozwolę, ponieważ proces jest w trybie wyborczym, więc myślę, że możecie spodziewać się Państwo szybkiego rozstrzygnięcia w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Wątek pozwu wyborczego został też poruszony przez Szymona Hołownię w mediach społecznościowych. Tam poinformował wyborców, że jest to niejako następstwo unikania przez Sławomira Mentzena debaty z nim jeden na jeden. Napisał tam: Mentzen boi się debaty, ale nie boi się kłamać. Złożyłem pozew w trybie wyborczym przeciwko kandydatowi Konfederacji za kłamstwa głoszone przez niego z mównicy sejmowej. Zmierzymy się w sądzie, panie Sławku. Rozstrzygnięcie błyskawicznie. Ale o co chodzi Szymonowi Hołowni? Powodem jego nagłego wzmożenia są oczywiście różnice sondażowe. Dlatego po nieudanych próbach zorganizowania debaty jeden na jeden ze Sławomirem Mentzenem postanowił wykorzystać ostatni wniosek formalny kandydata Konfederacji, by użyć sądu, aby zdobyć nieco rozgłosu. Poszło o to wystąpienie Mentzena.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Tusk mówił, że ci migranci na granicy z Białorusią to są dobrzy ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Rafał Trzaskowski wydał 300 tysięcy złotych na ten paszkwil Zielona Granica, gdzie obrażano, lżono funkcjonariuszy Straży Granicznej tylko dlatego, że bronili naszej granicy. Posłowie Platformy biegali tam na granicę przeszkadzać Straży Granicznej. Pizzę zamawialiście tym migrantom, jedzenie w siatkach z Ikei im nosiliście. Szymon Hołownia zaprosił nielegalnych imigrantów z granicy z Białorusią do Sejmu, robił sobie z nimi sweet focie i wrzucał do internetu. Wzięliście udział w wojnie hybrydowej na granicy z Białorusią po stronie Rosji. Jesteście pożytecznymi idiotami Putina. Ale to nie koniec. Tusk za pół miliarda złotych otwiera 49 centrów integracji cudzoziemców. Toleruje to, że Niemcy podrzucają nam tysiące nielegalnych migrantów. A Trzaskowski mówi, że ci migranci to jest nasza polisa ubezpieczeniowa. Zakończcie to wspieranie Niemców i Rosjan w podrzucaniu nam migrantów. Wycofajcie się z tego. Poprzyjcie uchwałę Konfederacji o wycofaniu się z paktu migracyjnego.
Dziękuję bardzo.
Szczelne granice to bezpieczne ulice i deportacje zamiast integracji.
Ten krótki fragment o sweet fociach w Sejmie doprowadził do pozwu. Marszałek Sejmu bowiem twierdzi, że wszystkie osoby, które tego dnia odwiedziły Sejm, były zweryfikowane. Sławomir Mentzen jednak bronił się w mediach społecznościowych, gdzie napisał: Ciekaw jestem, jak Hołownia uzasadni, że to się nie wydarzyło. Oświadczenie Fundacji Ocalenie. Wśród klientek i klientów fundacji, którzy 22 grudnia odwiedzili Sejm, były osoby, które przekroczyły granicę białorusko-polską w sposób nieuregulowany. Ja również, podobnie jak Lisette, w życiu bym nie pomyślał, że ludzie, którzy nielegalnie przedzierali się przez naszą granicę z Białorusią, zostaną zaproszeni do Sejmu. Niestety to właśnie się wydarzyło. I odpowiada za to właśnie Hołownia. W swoim wpisie Sławomir Mentzen nawiązuje do wpisu opublikowanego przez Fundację Ocalenie, który brzmi: Lisette, 3 pushbacki. W życiu bym nie pomyślała, będąc w lesie na granicy białorusko-polskiej, że któregoś dnia zostanę zaproszona do polskiego Sejmu, że znajdę się w gronie osób specjalnie zaproszonych. Taka myśl nie przeszłaby mi nawet wtedy przez głowę. Jednak z tych wpisów może wynikać, że Sławomir Mentzen może mieć problem. Wielu komentujących słusznie zauważyło bowiem, że osoby, które były tego dnia w Sejmie, nawet pomimo tego, że próbowały przekroczyć granicę nielegalnie, to w końcu mogły zalegalizować swój pobyt, choćby składając wniosek azylowy. A to samo w sobie już przeczy tezie Sławomira Mentzena zaprezentowanej w Sejmie. Tak też mogło być w przypadku samej cytowanej Lisette. Dlatego też nie zdziwiłbym się, gdyby Sławomir Mentzen przegrał ten proces w trybie wyborczym. Wątpię, żeby Szymon Hołownia, składając go, nie miał wszystkiego sprawdzonego. Tak w końcu było już w przypadku spraw z posłem Sławomirem Ćwikiem, który sprowokował swojego imiennika z Konfederacji do pozwania go, po czym wygrał z nim w dwóch instancjach. Szymon Hołownia stwierdził też, że wszystko sprawdzili i dementowali już trzykrotnie, dlatego też zapewne w najbliższym czasie może zapaść właśnie taki wyrok, a w procesach wyborczych skończy się 3-0. Jednak czy przełoży się to na większe poparcie dla marszałka Sejmu, to już nie jest przesądzone. I to już wszystko w tym odcinku. Co sądzicie o tej sprawie? Czy Hołownia ma rację, pozywając Mentzena? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.